Rządowym to nie wróci tak szybko.
Dzień dobry.
Miałem rezerwację do Brukseli na nazwisko Kluczyk.
Kulczyk, przepraszam?
Kluczyk!
Ach, tak już widzę. Niestety dzisiaj rządowy samolot się zepsuł, dlatego
Ja nie chcę rządowym, chodzi mi o biznes class.
dzisiaj w biznes klasie podróżuje pan prezydent.
I nic się nie da zrobić.
Jedyne, co mogłam dla pana zrobić, to przebukować panu bilet na klasę ekonomiczną.
I co?
Kanapki jakieś zrobiłaś?
Kanapki? Ja ci w życiu kanapek nie robię.
To umrzemy z głodu, bo lecimy w ekonomicznej. Dzisiaj prezydent leci biznesem.
Prezydent? A nie boi się?
A czego się ma bać?
Jak to czego, człowieku? Jak jakiś szaleniec go rozpozna i zaatakuje?
A kancelaria prezydenta zna uniki. Jadą na lotnisko trzema limuzynami.
No, a w samolocie?
A w samolocie to wszyscy mają kominiarki naciągnięte na twarz i skąd szaleniec będzie wiedział, który to jest prezydent?
Skąd, skąd?